Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy w Garten of Banban trzy. Yy, tutaj yy, nowa gra. Jak widzicie, jest już język polski. I zegar Stranger Flynna. Dla rodziców szukających zaginionego dziecka czas jest kwestią niezwykle istotną. Kliknij na zegar albo przysuń czas. I ławki znikają. I się na te obrazki zrobi tych dziadów. Nie, nie działa. Nie działa dronik, o co tu chodzi? Dobra, tu mamy jakieś komputery. O, notatka.
Glad to see you've made it.
Cieszę się, że ci się udało.
I don't know how you did it, but then again, we survived a giant elevator crash, so I guess I shouldn't be surprised.
Nie wiem, jak zrobiłeś, ale w końcu przeżyłeś gigantyczny wypadek windy, więc nie powinieneś nie nam być zaskoczony.
Also, again, I apologize for hitting you over the head.
Poza tym jeszcze raz przepraszam za uderzenie ci w głowę. W zasadzie to właśnie tego powodu uważam, że jest <clears throat> nie powinieneś się spotkać twarzą.
In fact, it is for this reason that I believe we should not meet face to face. You see, for whatever reason, I'm prone to violent instincts, and I do not trust myself to not give in to them again.
Widzisz, z jakiego powodu mam skłonność do gwałtownych instynktów. Nie wierzę, że to podobne.
I have locked myself inside of a surveillance room.
Zamknięta w pokoju obserwacyjnym w ten sposób mogę pomóc nie stanowić dla ciebie zagrożenia.
That way I can help without being a danger to you.
Co to jest?
We are currently on the lowest floor to remain active before everything went awry.
Bateria? Jesteśmy obecnie na najniższym piętrze, które było aktywne.
There are many floors below us, but they've all remained closed and abandoned for quite some time now.
Poza jest jeszcze wiele pięter zamkniętych, opuszczonych od dłuższego.
So just make sure not to fall.
Więc uważaj tylko, żeby nie spaść.
As for your children, I don't know exactly where they're being kept, but I know someone who does.
Co do twoich dzieci, to nie powin... wiem, gdzie dokładnie są trzymane.
Head to the aquatic sector.
Udaj się do sektora wodnego, a tam przebywa.
That's where he resides.
Baterie. Znajdź dwie baterie. Okej. A to dlatego mi pilot nie działał. F interakcja z obiektem. A i druga. Mamy dronik, to go sobie ustawmy. Santa Cowboy Party. Wizard. To skąd ja mam te Wizard? Nie wiem, dajmy tą Wizard, nie wiem skąd ją mam. O, jest dronik, jest. Pokaż dronik swoją czapeczkę. A ja apply nie kliknąłem, tylko back. Eh.
Hmm. Tak, tak i tak. Wizard. Okej, zatwierdź. Jak teraz będzie wyglądał? Dał i... Wizard. Ciekawe, skąd mam to Wizard. Może po przejściu tego Banban dwa mi wyskoczył, że jakąś czapkę dostałem. Co jest? Tak i tak. Stołówka. Napnalina.
It just hit me that you need the key card to operate the cable car.
Nap, nap, Queen Pancelia.
Shouldn't be too hard to find one. Literally everyone had a copy. It's how you'd get from station to station.
Karta żółta i notatka. Dobra, co to jest? The Kenderson the... A że system, który sprawdza czystość. A czemu ja tu mogę te kredki podnosić? O co tu chodzi w tej misji? A bo nie jest czysto, bo są kredki. Co w tym przedszkolu jest? A, że źle. Tu? Chyba wszystkie. A tu je mam wrzucić jeszcze jabłko. Skąd ja jabłko mam wziąć? Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I co, teraz mogę sprawdzić system? Gdzie ten system? A tu.
Dziwne. Dawaj systemie. I... Jest. I co teraz? Kartę chyba... O. Nap, nap. Chodź, nap, nap. Poszedł sobie. I... Chciałem się udać do sektora wodnego. Dobra, jestem tu, aqua jest tu, czyli tu. Tu muszę iść. Dobra. Nie, dawaj, szybciej. I chodzić nie mogę, ale mogę spaść. Halo, czemu nie mogę iść? Dobra, działa już. Żółte szkło jest materiałem podatnym do stłuczenia. A. Gdzie ten dronik? Pyk tam. I tutaj. I chyba o to chodziło, że... No. Teraz tu mogę wejść, wziąć tą kartę i pójść do... Tego się nie da otworzyć, tego się nie da, tu mogę otworzyć, ale to jest chyba do stworzenia audio. Tak, to do audio nic ciekawego, tylko dronika mogę zmienić. Czyli tam muszę iść do Stinger Flynna. W ogóle mam dzisiaj pomarańczowe spodnie. Ja to wziąłem przypadkowo, nie, nie dlatego, że Stinger Flynna gramy sek. Część. Jupi, jupi.
O! Stinger Flynn. Legendarny Stinger Flynn. Dziwne. Dobra, są drzwi. Nie możemy otworzyć. Communication kiosk. U, karta. E, czemu nie mogę chodzić ani skakać? Stinger Flynn.
You've had a rough day, I can tell.
Miałeś ciężki dzień, mogę to przyznać.
You diligently wait for the moment you leave this wretched place with your child in hand.
Sumienie czekasz na ten moment, w którym opuścisz y, to nędzne miejsce z twoim dzieckiem na rękach, mogę też ci powiedzieć.
I can also tell. Not to undermine your efforts, but I fear that moment may never come.
Nie chcę umniejszyć twoich wysiłków, ale obawiam się, że nie mogę na to pozwolić i chętnie pokażę ci dlaczego, ale tak to zrobię, posłuchaj mojej rady.
I cannot let it happen, and I will gladly show you why, but after I do, you take my advice. Leave this place while you still can.
Opuść to miejsce, póki jeszcze możesz, wymasz je ze swojej pamięci, idź dalej i zapomnij o tym miejscu, co się...
Erase it from your memory. Move on and forget any of this ever happened. And I promise you,
A obiecuję ci.
tomorrow will be a better day.
Jutrzejszy dzień będzie lepszy. E, co jest? Halo? Gdzie ja jestem? Zolfius na wielkim monitorze. Prawie sobie kapibary. Jak ty chcesz do tego auta wsiąść, czy co ty tam?
Welcome to my home.
Po co ci one?
Or at least, what was supposed to be.
Ma jakieś twoje logo czy coś.
Down in the dark and cold depths of the facility, the circumstances force you to do things that are out of your nature.
Jaka jest rejestracja? <gasps> Nie ma. Halo, milicja, milicja, on nie ma rejestracji.
When I feel that I'm straying too far off my original course, I head to the room you have found me meditating in to mentally regroup.
A, kiedy się zobaczysz z pierwotnego kursu, idź do pokoju, w którym zostałem.
I come to this place, and then I'm reminded that what I'm fighting for is worth all of this pain and suffering.
Przejeżdżam do tego miejsca, a potem przypomina mi się, czym walczę, bo jest warta całego tego.
Of course, none of this is real, but it all could be.
Oczywiście nic z tego nie jest prawdziwe, ale wszystko może być.
I have never had actual sun rays touch my skin.
Nigdy nie miałem prawdziwych promieni słonecznych dotykających mojej skóry.
Can you imagine that?
Możesz to sobie wyobrazić i tęsknię za dniem, w którym w końcu to zrobię.
And I yearn for the day that they finally do. I need the children to achieve that.
Potrzebuję dzieci, aby to osiągnąć, ale nie martw się, nie zrobię prak Najniebezpieczniejszych.
But do not worry. I will practice the safest of procedures. Whatever I decide to do with the adults, I will make sure to keep one alive and sane so that the surviving children are delivered to the surface safe and sound.
Najbezpieczniejszych. Cokolwiek postanowię z dorosłymi, dopilnuję, aby jeden z nich pozostał przy życiu, zdrowy na umyśle.
And of course, to deliver me to where I choose to be.
Oczywiście, aby dotrzeć mnie tam, gdzie...
Oh, to live the simple life of a completely brainless jellyfish, just munching on shrimp and avoiding getting eaten by turtles all day.
Och, żyć po prostu z życiem całkowicie bezmózgiej meduzy, tylko chrupiąc krewetki i unikając zjedzenia przez żółwi.
You never appreciate how calming it is to have no conscience until you have one.
Nigdy nie docenisz, jak spokój jest brak do prawdziwy twoją odwagę daje ci szansę odchodzić.
I admire your courage, so I am giving you the chance to walk away. Take it.
Weź to w, i w ten sposób nie stracisz ani życia, ani szansy zobaczyć swoje dziecko.
That way you won't lose both your life and the chance to see your child.
Cześć. Czyli Stinger Flynn chce po prostu spokoju.
No liver, no intestines, but most importantly, no pancreas.
Nie ma wątroby, jelit, a co najważniejsze, żadnych trzustek.
You, sir, need to have more organs.
Co się z tym? Musi pan mieć więcej organów, co mam jeść, skoro nie ma nic do jedzenia.
What am I supposed to eat when there's nothing to eat? Guess I'm going to have to look elsewhere.
Chyba będę musiał poszukać gdzieś indziej. Co? Dziwne, widzowie. Przypominam, na sto subów nowy kanał. I co? To jest Stinger Flynnem jestem? Tak, chyba. Tak, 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 tak. Ja jestem Stinger Flynnem teraz. Ale mam O P moce. Patrzcie, jaki parkour mistrzem mnie. O, karta. Ale to miejsce było w drugim chapterze. Nie będziemy tu wracali. Zrobiłem, zrobiłem. Już mnie nie obchodzi to miejsce, co tu chodzi. Nie mówcie, że ja mam tu zrobić tylko... Mhm. Dobra. Dobra. I co? Trzy razy tylko? Ale fajnie, że dali miejsce z drugiego chaptera. Tylko jako Stinger Flynn. Albo po prostu nie chciało mi się robić nowego miejsca. Dobra, myślałem, że na dole.
Dobra. Jeszcze? Dobra, dawać mi tu już. I ostatnia runda. Ok. Dobra, dawać. Dobra. Na dole? Dobra, już wszystko? Jeszcze. Znowu na dole. O, i wszystko. Co? Tu? Tak. Total. O, nie ma tych punktacji, co było w tamtym chapterze. Jest jakaś karta? Bo ostatnio była. Chyba nie ma. I chyba możemy z tego miejsca wyjść. Chwilę, moment, wróćmy tu. O co tutaj chodzi? Przecież tam poszedłem i kliknąłem. Czy może nie kliknąłem? Coś jeszcze mam tu zrobić? Czy od czemu tak ciemno? Ja mam tam po prostu pójść.
Tak. Run.
You are not one of them.
Nie jesteś jednym z nich.
You are new.
Jesteś tu nowy.
You need to hide. They are coming.
Musisz się ukryć, oni nadchodzą. Yy, dobra. Dziwne. Dziwna misja, powiem. I się zrespiliśmy chyba u Toadstera. Tak, tak, tak. Interesujące. Ile mamy nagrania? Ja chcę to po prostu wrzucić, bo... O. Dobra, dwadzieścia minut. Widzowie, w tym momencie kończymy ten odcinek. Jeszcze dzisiaj na pewno pojawi się następny i może nawet skończymy grę. Gdzie jest ten? Bo jesteśmy tu od Toastera, ale jutro się rozejrzymy, bo tu próbuję... A, bo ja tu klikam... Przypominam, widzowie, na swój kanał wejść, na Instagrama. Yy, widzowie, to tyle. Na razie.